Przyszedł do mnie Huel dzisiaj. E, witam w unboxingu. Proszę się nie przejmować tym, to tylko basen dmuchany ogrodowy. Czy mam ogród? Nie mam. Czy ktoś z moich znajomych ma ogród? Raczej nie. To czemu ma basen ogrodowy? No nie wiem, może za piętnaście lat będę miał ogród, może mi się przyda ten basen ogrodowy. Nieważne, historii tego i tak by nikt nie zrozumiał, także zajmijmy się unboxingiem, to jest najważniejsze. E, U P S, przysz-, y, kurier, tak jak już wspominałem w pierwszym odcinku. Dosyć szybko to przyszło, bo zamawiałem w niedzielę, przyszło w środę. Nie mam nożyka do otwierania pudeł, więc używam kuchennego. Powinien się nadać. Też. Mam nadzieję, że się nada. Zobaczymy, co tu jest w środku. Jest środa, a dietę z Huel zacznę chyba w piątek, bo mam jeszcze parę rzeczy do wyjedzenia i do wypicia. O, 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 t-shirt. Proszę bardzo, opakowanie. Zobaczymy. Wziąłem L-kę. Trochę się boję, że to będzie za duże. Dlatego, że wszystkie moje koszulki to są M-ki, a ja ostatnio jeszcze schudłem. Więc nie wiem. Oj, szara, liczyłem na białą, ale dobra, niech będzie. Bo macie szansę dostać albo szarą, albo białą. Albo czarną, przepraszam, nie białą. Tak to wygląda. Taka koszulka Huel. A ja się patrzę w ekran, kurde, zamiast obiektyw. No cóż, błędy nowicjusza. Koszulka fajnie. Pachnie nowością, jak te koszulki ze sklepu. Jest i shaker. Też był w gratisie shaker. siedemset mililitrów shaker. Mhm. W środku jest jakaś etykietka. Aha, czyli rekomendują, żeby myć pod zlewem, bo to, bo w zmywarce się może napis Huel po prostu zmyć. Dobra. Mamy shaker. Widać to, że ten shaker jest tu widać. To wypada. I teraz najważniejsze. Co to jest? Aha, miareczka. O, pierwszy. Tear here. I to jest vanilla flavor. To waży, to waży jeden przecinek siedemdziesiąt pięć kilograma taka jedna torba. Dobra, mamy to. Dalej. I drugi. Mint chocolate, tak jak miało być, tak jest. A, na stronie podawali, że jedna porcja ma czterysta kalorii. Tutaj podają, że czterysta sześć. Waniliowy ma czterysta kalorii. No wiadomo, znikoma różnica. Ale jakaś tam różnica jest. Jeszcze to i to pudło mogę wyrzucić.
Co to jest? Twój pierwszy raz z Huel. Jeśli nie do końca wiesz, czym to się je, potrzebujesz pomocy, sprawdź. Chyba nie potrzebuję pomocy. Tu jest książeczka, pewnie instruktaż, jak to wszystko tutaj zrobić. No wiadomo, co to przynosi, na czym to polega, atuty i w ogóle zalety tego całego rozwiązania żywieniowego. Nie będę tym zanudzał, potem sobie to przeczytam. Także unboxing wygląda tak. Także proszę, jest koszulka Huel, jest shaker i dwa smaki. Ma to wystarczyć na tydzień. Znaczy, generalnie to jest dwadzieścia osiem porcji, jeśli dobrze kojarzę. Te dwie torby wystarczą na dwadzieścia osiem porcji, w takim razie jedna wystarcza na czternaście. Jeżeli chcę to robić przez tydzień, to wychodzi cztery porcje dziennie. Żeby sobie to idealnie wszystko zużyć, żeby nic nie zostało, także chyba tak zrobię. A cztery porcje dziennie to jest tysiąc sześćset kalorii dziennie. Więc taka będzie mój, mój bilans energetyczny wyglądał na najbliższe dni. Ale tak jak mówię, jest środa, zacznę od piątku. Ten film będzie raczej łącznie z pierwszym przygotowaniem Huela. Także się opublikuje w piątek albo sobotę. Na razie tyle. Dobrze, więc to jest już drugi dzień z Huel. Mm, tak, miałem nagrać, jak przygotowuję napój po raz pierwszy, ale jakoś nie miałem zbyt nastroju, także już parę porcji jest za mną. Ale mogę pokazać, już mogę przynajmniej coś powiedzieć na ten temat, jak to smakuje, jakie moje są pierwsze uwagi co do uczucia po pierwszym dniu na tym napoju. Zamówiłem sobie dwa smaki, waniliowy i miętowo-czekoladowy. W obydwu przypadkach sposób przygotowywania wygląda tak samo, czyli nalać czterysta mililitrów wody, najlepiej zimnej wody, do takiego właśnie tutaj shakera. Także tym właśnie się teraz zacznę może od tego. Mamy zimną wodę z lodówki, czterysta mililitrów, jest równe czterysta mililitrów. O czym już mogę powiedzieć, to że zostają grudki. Przy smaku waniliowym jest ich znacznie mniej niż przy smaku miętowo-czekoladowym. Być może dlatego, że waniliowy smak jest najpopularniejszym tam przy zamówieniach z Huela, a miętowo-czekoladowy pewnie znacznie mniej. Może dłużej im to zalega na magazynach i tam się robią grudki w środku, które są cięższe do rozbicia przy takim trzepaniu tym shakerem. Nie wiem, to jest tylko hipoteza, bo innego tak naprawdę pomysłu na to nie mam. Czy czekoladowy, czy miętowo-czekoladowy, czy waniliowy wyglądają to prawie że tak samo. Może pokażę. Tak to wygląda. Po prostu prawie dwa kilo takiego proszku.
No i teraz tak, po co mi waga? Waga kuchenna jest po to, żebym mógł sobie odmierzyć sto gram. Bo tutaj jest napisane, żeby dodawać trzy scoops of Huel, czyli tych takich trzy i to ma być sto gram, bo z tego co zauważyłem, to taka równa jedna porcja takiej, nie wiem jak to nazwać, miarki ma trzy, trzy, trzydzieści trzy gramy. Więc takie trzy dają mniej więcej sto gram. Ale dużo łatwiej mi po prostu będzie to zrobić na wadze. Jest zero gram. Sugeruję też tutaj, że można spróbować z mlekiem to zrobić. Z tym, że jak zrobisz to z mlekiem, to w tym momencie już to nie będzie miało tylko czterysta kalorii, a więcej, ponieważ mleko samo w sobie jest dosyć kaloryczne. A jak użyjesz pół litra mleka, no to to jest, strzelam, że ponad pewnie dwieście kalorii. Więc to już przestaje być takie, no... Poza tym mleko jest droższe niż woda. Dochodzą do tego kolejne koszty, a sam Huel w sobie nie jest wcale tani. Mamy dziewięćdziesiąt siedem gram. Potrzebuję jeszcze troszkę. dziewięćdziesiąt dziewięć, sto, jest, dobra. To tak. Teraz następnym krokiem jest zamknięcie tego i wymieszanie. dziesięć sekund mocnego, mocnego szejkowania. I teraz dodać dwieście mililitrów wody. E, dwieście mililitrów wody, z tego co ja zauważyłem, to jest już trochę za dużo i to jest zbyt, roz-, zbyt rozwodnione, więc ja dodam sto mililitrów. Tu mam pół litra, się z czterystu mililitrów zrobiło pół litra po dodaniu Huela. Tak do sześciuset mililitrów maksymalnie. Bo dwieście mililitrów to musiało być już po sam praktycznie tutaj koniec tego kubka. Już to według mnie jest zbyt wodniste. O właśnie, troszkę rozlałem. I jeszcze raz wstrząsnąć. I w tym momencie już mamy gotowy posiłek. Jeden z czterech lub pięciu, zależy jak to woli, w ciągu dnia. Oczywiście to jest stworzone chyba głównie po to, żeby to zastępowało śniadanie, ewentualnie dwa posiłki w ciągu dnia, a nie żeby się tym cały czas żywić, ale wszędzie, czy na fanpage'u, czy na ich stronie, e, twierdzą, że jeżeli nawet się będziesz żywił samym Huelem, to w zupełności to do życia wystarczy. Nic więcej potrzebować nie będziesz. I proszę bardzo. Tak wygląda shake. Wygląda dobrze, nie? Ale powiem szczerze, zrobiłem sobie z mlekiem dwa razy.
I nie dość, że to jest wtedy cięższe, a jeszcze nie mówiłem o tym, to całkiem mocno siada na żołądku. Wydaje się to takim dosyć lekkim posiłkiem, no bo jest w końcu w płynie. Ale muszę powiedzieć szczerze, mm, kurde, znowu te takie nieprzyjemne tematy. Ale wczoraj po trzech pierwszych porcjach Huel trzy razy byłem w toalecie. A każda następna porcja czuć, że siada na żołądku. Także nie wiem, może faktycznie powinien to bardziej rozwadniać, może jest to za gęste. Na razie takie odczucia po pierwszym dniu. Głodny nie jestem w ogóle, wręcz przeciwnie, cały czas jestem nasycony. Pod wieczór jakoś nie miałem ochoty na nic wczoraj. Tak jakiś po prostu byłem rozbity. Już tylko chciałem pójść spać i co najlepsze, poszedłem spać o dwudziestej trzeciej, zawsze chodzę gdzieś przed pierwszą. Wczoraj poszedłem o dwudziestej trzeciej i obudziłem się o dziewiątej. Dobrze mi się spało, nie powiem, że jakieś problemy miałem ze snem. Ale strasznie długo spałem. Normalnie to śpię osiem godzin maksymalnie, a spałem ile? dziesięć. Niesamowite. Ale zobaczymy, może się organizm się przyzwyczai. Tak jak już mówiłem, grudki są. Nawet przy moim takim mocnym szejkowaniu tego, zostałem grudki z tego, z tego Huela. No i tutaj się zastanawiam, czy nie lepiej było po prostu to do blendera wrzucić. Zblendować, wtedy żadnych grudek by nie było, no ale... No chyba nie powinno tak być, nie? Bo jednak te grudki trochę przeszkadzają w tej konsumpcji. A jak mówię, z waniliowym smakiem jeszcze nie jest tak źle. To z tym miętowo-czekoladowym no zdecydowanie to trochę przeszkadza. No i tyle. Jest takie opiję Huela, to już będzie mój ósmy od czasu, kiedy zacząłem dietę. Póki co żyję i mam się dobrze. Zobaczymy, co będzie za sześć dni.